Witajcie, ja jestem Doknes, a to jest kolejny odcinek z Bed Warsów. Wiem, że teraz rzuciło, nic nie widzicie, ale z Bed Warsów i jesteśmy wraz z MWK na takiej oto śmiesznej mapce, na tej samej co ostatnio akurat, no nie fart, albo i fart, bo będę wiedział przynajmniej jak grać.
Cześć.
Fight! MWK?
Czekaj, zamawiam kebaba.
Co robi? Okej, pamiętajcie, że MWK nie dość, że bawi i tuczy, to jeszcze dba o swoje cardio. W takim wypadku, rozumiecie, no chłopak czasem nie może... No.
Mówisz o sobie teraz, tak?
Nie, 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 nie.
Okej, spoko. Witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Bedwarsów na kanale Doknesa.
Film. <laughs> Dzisiaj jesteśmy na Terrarii.
Subskrybujcie mój kanał. Juhu! Jaki mamy pomysł, stary, na dzisiejszy film?
Znaczy, zasadniczo
Co robimy? Wyglać? A, okej. Nie wygramy tego.
wygrać. Jak to nie?
No zobaczysz.
No,
Poprzednia runda była przegrana, to to też będzie, uwierz mi na słowo.
mi się wydaje, że mamy duże szanse. A wiesz, dlaczego tak myślę?
Nie wiem, nie wiem.
Bo wierzę w nas. No.
Wiara chyba tylko nam pozostała.
No.
Tylko i wyłącznie. Ej, dobra, to przydałoby się pójść po diamenty. Tak ogólnie, by the way.
No.
To weź mi daj ten budulec, jak możesz. Bo ja nie mam w ogóle sztabek.
No, znaczy nie mam, ja też nie mam nic teraz już. Możesz zebrać
Aha, a co ty kupiłeś? No dobra, okej, mam. Pyk, itemy, pyk.
ulepszenia, żeby szybciej robiły kap-kap te żelaza.
No spoko, spoko. Znaczy ja nie wiem, czy mi starczy tyle w ogóle budulca.
No ale nie, no to ja zaraz przyjdę i ci tam dopomogę.
Okej, spoko.
Więc magenta kupiona. Tam jakiś typek się też buduje, ale musimy być przed nim MWK, więc tam szybciej ruszaj ten tyłek.
Chcesz spaść, czy coś?
Dobra, dobra, mam trzy diaksy, zmywam się.
Okej, fajnie, kolego. A po co ci te trzy diaksy?
No po to by je na przykład odwrócić do skrzynki.
No, okej.
Ej, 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 uwaga, bo mam łóżko niechronione, a typ zaraz do nas przyjdzie przecież.
Tak? To czemu ty o tym, czemu ja o tym mam myśleć, a nie ty, mój drogi?
No. Przecież pomyślałem.
Też możesz zabudować łóżko.
O, widzisz? Żółtym już zniszczyli. Ej, czyli mają... Ej, oni... Dawaj, rozwalamy im łóżko.
No właśnie tam biegnę, mordeczko.
Dawaj, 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 dawaj.
Właśnie tam biegnę.
Rozwalimy ich teraz i będzie po płaczu.
Pięknie.
No i nice.
Teraz z pięści muszę go zabić, wytyfy.
O nie, bo czekaj, bo on...
Ja nie mam miecza, ja nie mam miecza, halo, pomocy. Ej, zrzuciłem go.
Ej.
<laughs>
A naprawdę!
Pięknie.
Dobra, dawaj.
Super, został jeden, ja idę kupić miecz, stary, szybko.
Ej, aha, bo to była para, on to była dziewczyna i chłopak. On... Jej, jakie to było słodkie, ona wyszła, kiedy zobaczyła, że on przegrał.
Nie udawaj, dobra, weź tam. Nie udawaj, że cię to wzruszyło.
No bardzo. To była najpiękniejsza chwila mojego życia.
Pyk, okej, idę ją teraz zabić.
No dość śmiało, no to idź, rumaku. Tylko mam nadzieję, że... Ale ona już wyszła, mówię ci.
Tak? Wyszło? A, okej, no to w takim razie wygraliśmy.
Mówiłem ci, że to było kochane love story. To ty mi nie wierzyłeś.
Nie.
Ona się zabiła, kiedy zobaczyła, że jej ukochany zniknął z tego świata. A dosłownie to spadł w przepaść. Zastanawiałeś się kiedyś, co jest na samym końcu przepaści w Minecraft?
No. Nie.
Ja też.
Rox nagrał o tym film, <laughs> zgaduję.
Aha, no faktycznie nagrał.
<laughs> Zgaduję, stary.
Przypomniało mi się.
Rox o wszystkim już nagrał film, generalnie.
Jesteś... No...
<laughs> Kupiłem jak coś te... Złoto. Złoto, złotko, hehe.
Okej, no to świetnie. Ja już mam 13 emeraldów.
Super.
20!
Super. Dobry jesteś.
27!
Dobry jesteś.
28, dziękuję, wracam do bazy.
Tak trzymaj, mordo, tak trzymaj.
Trzymam, trzymam spokojnie.
No, ale nie puszczaj! Bo jak puścisz, to nie będziesz miał.
Wow! Nice! 28 emeraldów. Ja to jednak jestem kozak.
No, ja się cieszę, no. Kozak jesteś ostry, no.
Łup, łup. Jestem kozak.
Zrób se deba normalnie. A nie, zapomniałem, nie nagrywasz z kamerką. Ale w Minecrafcie deba nie zrobisz, więc... A, trochę przypał. Dobra, Aha, ty będziesz samolubny i kupisz wszystko dla siebie. Dobra, to ja będę dalej mieszkał tutaj, pyk.
Nie. Jezus, dlaczego tak w ogóle pomyślałeś? Patrz. Patrz, ile jest emeraldów w skrzynce.
No okej, nie no, ale co, ja sobie wolę chyba... A, za to to ja miecz wolę kupić, po co zbrojka? Po co zbrojka?
A po co jestem zbyt bogaty na takie pierdoły?
Pyk. Ja sobie wolę kupić... Ja sobie wolę kupić... O, taką zbrojka, bo to zbrojka dobra je.
Okej.
O, pyk.
Ale odłóż te emeraldy do skrzynki.
No odkładam, odkładam. Myślałem, że będzie jeszcze kosztować ten. Dobra, ja idę się bić.
Nie, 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 nie. <laughs> Idę się. No dobra, no to powodzenia tam ogólnie.
Ej, ale ten, obuduj łóżko ogólnie jakoś lepiej.
Zaraz obuduję.
Pięknie. Pięknie, Hubert. Ej, tak mało... Ło, myślałem, że spadłem. Tak mało osób zostało w ogóle.
Czekaj, ja tutaj zobaczę, za co jest jakiś lepszy budulec. O, za jednego emeralda.
Znów się noc robi. Ej, to już mnie denerwuje w tych nowych Bed Warsach, że to jest takie trochę słabe, że to ciągle noc jest. To jest...
Ojeju.
Na zdrówko, mała krówko.
Sam krowa jesteś.
Ale to było krówko, nie krowo. Ty mnie teraz obraziłeś, a ja ci tak wiesz.
Ej, patrz, jakie dziewczyny nas biły!
To ja jestem na środku, nic nie widzę. <laughs>
Ja
Teraz wybuchy takie.
mam alergię. Ja mam alergię.
Wybuchy, wszystko wybuchło.
Nicole tu jest.
To kto jest? Ej, dobra, to ja już idę, mam 16 emeraldów.
Nicole.
Nicole? Nicole, witaj na mojej wyspa! Bardzo serdecznie. Pyk, pyk, dobra, ej, a ich jest...
O nie! One tu są!
No widzę, widzę, już biegnę, mordo. Jak ty się boisz dziewczyn, no tak, zapomniałem.
Chodź. No, one są
Co ja zrobiłem?
Ej, nie będziesz się śmiał, jak ci powiem, że 16 emeraldów spadło ze mną.
MWK!
Mamy jakiś miecz drugi, nie mamy. <laughs>
MWK!
Bułka, bułka, no też lubię bułki.
Dlaczego to zrobiłeś? Ej, bo ja muszę... Ej, chodź tu!
No ida, ida. Tak to się robi, gościu, co ty?
Ej, rozwal im łóżko, rozwal im łóżko, bo mnie chronione!
No ale ty jesteś w ogóle, czemu ty tego nie zrobiłeś, powiedz mi?
Nie wiem, bo...
Nie, spadnę! Kurczę.
Spadłeś? O nie, czekaj, to ja nie chcę iść twoje ślady.
Nie, nie spadłem, zabiła mnie, wiesz? Daj mi miecz, masz jakiś słabszy miecz?
Nie, nie no, mam.
A dobra, masz, wziąłem w skrzyni.
<laughs> Spadła w przepaść!
No, spadła. Szkoda ogólnie. Bardzo.
Biegnę za tobą. Okej.
Dawaj, ciśniemy je, ciśniemy! O, zginęłem. Ej, ona ma żelazną, uważaj.
O nie! Spadłem!
Szkoda.
Ej, z 6 obsydianami!
Co?
6 obsydianów miałem.
Co? Co?
No nie. No nie.
Ja se kupię jakąś zbrojkę.
Ale zlamiłem. Mamo, tato.
No, zlamiłeś ogólnie, no.
O nie! I obudowywuję łóżko!
Nie umiesz grać. No to dlatego...
Biegniemy na nie, póki czas!
Znaczy, no ja już pobiegłem.
Rozwal je, rozwal je MWK!
No nie, kurde blaszka, ale baczka, ale baczka.
No to super je rozwaliłeś. O nie! Też spadłem!
O, no bo takie... Ej, a my zostali... Ej, jeszcze z ziomów paru zostało w ogóle, typy.
No.
Ej, to... Ej, one tu są... O, no spadło. Ej, bo my nie mamy w ogóle obudowanego łóżka, mordo!
Spadła znowu? Mamy, mamy, tam nie kłam.
Mordo. No, bardzo ogólnie. Ej, ej, ona mnie zabije! Ona mnie zabije! Zabiła mnie. Halo?
No dobra, ja to jestem przygotowany na wszystkie ewentualne...
Darkness?
O, zabiłem ją.
Pięknie, pięknie.
I jej koleżankę też.
Idź sobie stąd! Allah Akbar. O, zabiję, a nie.
Dawaj, wbijamy do nich, wbijamy, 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 stary!
Ja nie mam z czym, idź.
Ale byle łóżko zniszczyć, stary. Tylko tyle.
No to ja właśnie teraz kupuję itemki. Dasz radę, Doknes.
Ała! Biją mnie, biją mnie, ale ja je zepchnę, spoko.
O, to je zepchnij, spoko. Czekaj, ja tutaj pyk, pyk, dobra.
Okej. Rozwaliłem im łóżko.
Piękny jesteś, kolego.
Wow! O, dziękuję bardzo, tak jak nasze koleżanki, ale musiałem je zabić, no bo niestety, ale trochę nam przeszkadza.
Ej, zabiłeś się?
Tak, zabiłem, a co tam?
Dobra, pięknie, pięknie. One by nam się przydały w tym nightclubie naszym wspólnym w Katowicach.
Uff. Co?
<laughs> No nie pamiętasz? Przecież ostatnio, no jak to, Doknes?
Nie.
Teraz udajesz takiego na nagraniu, że niby nic, ale zapomniałeś, że zainwestowałeś w nightcluby w Katowicach?
Ale to... No, takie zabezpieczenie na życie, rozumiem, tak?
No to ja już to...
To nie pamiętam, wyobraź sobie.
Oj. No bo pijany byłeś niespełna rozumu, zapomniałem, dobra, okej, zapomniałem.
A.
Wybacz, wybacz. To się wytnie, magia montażu, wszystko zniknie, wiecie o co chodzi, widzowie.
No pewnie zapomnę.
Ej, dobra, jestem tu se na środeczku i ogólnie powiedzieć ci coś ciekawego?
No.
Tutaj nie ma nikogo. <laughs> No bierę i tylko 8 było.
No to bier wszystko, co jest. Ej, zostało tylko dwóch typów, stary, ale my jesteśmy dobrzy.
No zwłaszcza ja, zwłaszcza ja.
No, <clears throat> no.
Dobra, ej, to chodźmy może na tych typów. Na co czekamy? Mam 8 emeraldów, kupuję tylko diamentowy miecz. Chcesz 3 emeraldy, to są w skrzyni, mordo? No, dobra, tylko musimy wyhaczyć, gdzie oni są. Boże, jak ja nienawidzę, jak jest ciemno. Nienawidzę. Dobra, tutaj pyk.
A, bo to na stałe jest ta zbrojka, myślałem, że tylko na chwilę.
Nie, to itemy wszystkie, które masz w ekwipunku chyba ten. Ło, dobra, widzę ich, ja już do nich idę. Ja ich pocisnę.
No dobra, to ja pójdę z tobą w takim razie, ok?
No to chodź, chodź. Znaczy ja wyczaiłem jednego zioma, ale on jest tak daleko w ogóle, mordo.
No to idę, idę. To
Ja nie wiem, ej, on nic nie zbudował w ogóle. On... Wow, dobra, nie spadłem.
A, 3 emeraldy tylko przyniosłeś, no to się nie postarałeś.
Kurczę, jak tam się dostać? Czekaj. Pa, jak on obudowuje łóżko, stary.
Żeśmy tylko jeszcze sami nie przegrali, nie?
Znaczy... No, oby tak było.
Zostaliśmy na jakąś dziewczynę, tego i na Timiego. Więc no zobaczymy, jak to z nimi będzie tutaj w sumie.
Ja mi tam się wydaje, że wygromy.
Mhm. W ogóle gram na swoim też surpaku teraz zauważyłem, a mniejsza w sumie.
Na swoim?
No dlatego tutaj są widzowie wszędzie TNT, żeby nie było, teraz się skapnąłem. Sorry.
Aaaa.
Ale to było potrzebne.
Taki wybuchowy teksturpak.
No.
Gdzie ten ziom jest? Ja chcę go zabić.
Nie pytajcie się, dlaczego go zrobiłem.
Rozwalaj łóżko, mordo!
Ale komu?
Bo zabiłem ziom... No, jak ty nie poszedłeś za mną, ty jesteś downem.
No nie.
Ty jesteś serio downem, stary.
Ja sobie tu biegam i zbieram emeraldy, o co ty ode mnie chcesz?
Jaki ty jesteś łeb!
No jestem, łeb jak sklep.
Jaki ty jesteś łeb! O, nie wierzę w ciebie, stary. To ja tu cisnę zioma, ciągle go zabijam. A ty nawet za mną nie szedłeś.
No a gdzie ty go zabijesz?
Wytyfy w ogóle, stary.
No.
Dobra, to sam to musiałem zrobić.
Dobra, a co ostatniego już ja zabiję, serio.
No, jasne.
A, <laughs> już to zrobiłeś.
Nie, no zabiłem zielonego dopiero. A ja nie wiem w ogóle, gdzie jest zielony, wiesz?
Aha.
Nie chce mi się go już szukać, tak szczerze.
No. Nie, zielonego już nie ma.
Nie zielonego, tego niebieskiego znaczy się.
Aha. No to ja go poszukam, nie ma sprawy, tylko najpierw sobie włączę shader.
Ale nie, no ja już go widzę, spoko, spoko.
Ale to czekaj na mnie!
No teraz też czekałem na ciebie i co?
No to jeszcze chwilę poczekaj. O, tu jesteś.
Po co ci te stare emeraldy? No ja tutaj, czekaj tylko, bo tu jest ta niebieska wełna, czyli to jest jego droga tutaj.
No powinna być.
Ło.
A jak nie, no to klapa, ale nie.
Ale czekaj, bo tutaj nie ma łóżek. Ej, to wytyfy. Nie, to...
Czy on nas nie zrobił w jajo?
Czy on na mnie niszczy właśnie łóżko? Ale to nawet jeżeli...
A on już nie ma łóżka! Już trzeba po prostu znaleźć.
A, no tak. No właśnie go zabijam, spoko.
Aha!
<laughs> Wygraliśmy!
Magenta, jej!
Magenta!
Wygraliśmy tak samo jak wcześniej!
Magenta! Jupi, zostawcie subskrypcję!
Jej!
I wbijajcie na Instagrama, pa pa.
Polecamy bardzo serdecznie. Co, już się pożegnałeś? A, dobra, to cześć!